Znajdujemy się w Ełku i spotykamy się dziś z kolejnym stypendystą Stomilu, Mateuszem Truszkowskim. Cześć, Mateusz.
Dzień dobry.
Mateusz, jesteśmy w takim okresie tak naprawdę świeżo po twoim powrocie z Nowego Jorku, więc robi nam się tutaj światowo. Jakbyś coś więcej zdradził na temat tego, co to był za wyjazd, dlaczego tam pojechałeś, co tam robiłeś?
To był koncert dla laureatów, więc po wygranej konkursu tak naprawdę dlatego tam byłem. No.
A ten występ gdzie się odbywał? Bo to chyba była taka prestiżowa sala, co? Takie marzenie każdego muzyka.
W Carnegie Hall. No, w Carnegie Hall.
I jakie to było dla ciebie doświadczenie? Stresowałeś się, czy bardziej taka ekscytacja ci towarzyszyła?
Na początku ekscytacja, później bardziej się denerwowałem, że coś mi nie wyjdzie, ale wszystko dobrze chyba.
A koniec końców jak publiczność zareagowała? Zakładam, że duży był aplauz, co? Pewnie po występie.
Bardzo głośno było.
Mateusz, to wróćmy może do twoich początków, żeby to jeszcze wybrzmiało, że ty zajmujesz się grą na saksofonie. Uczysz się w szkole muzycznej?
Tak, w szkole muzycznej w Gołdapi.
I to jest chyba koniec twojego pierwszego stopnia tej szkoły, tak? Jeszcze rok przed tobą nauki?
Mhm.
No to powiedz, jak te początki się w ogóle zaczęły, bo jestem ciekawa, dlaczego akurat rozpocząłeś grę na tym instrumencie.
No, mama mi kazała, żebym wybrał fortepian, ale coś tam drogi się rozeszły.
I wybrano saksofon.
Jesteś zadowolony z tego wyboru?
Chyba tak, tak.
Miałam okazję porozmawiać jeszcze przed wywiadem z twoją mamą, która tak opowiadała, że grasz jeszcze na tym fortepianie, dodatkowo z pasji. Który instrument tak bardziej ci się podoba i z którym wiązałbyś może przyszłość?
No, raczej saksofon. Taki mój główny instrument jest to takie trochę, no.
A żeby grać na takim poziomie, żeby wystąpić właśnie w Nowym Jorku, to powiedz, jakich wyrzeczeń to wymaga, jak często musisz ćwiczyć, czy to są długie treningi muzyczne?
No, staram się jak najdłużej grać, ale zależy to od wielu czynników. No, na przykład mam 5 razy w tygodniu szkołę muzyczną, 2 razy basen, 2 lekcje hiszpańskiego, więc no, staram się jak najdłużej grać, no, tak 5 razy w tygodniu.
Czyli tych obowiązków jest naprawdę dużo, a powiedz, czy to cię nie męczy, czy faktycznie jest tak, że muzyka uskrzydla i to cię w jakiś sposób relaksuje?
No, relaksuję. Jeszcze tam trochę czasu w tygodniu znajduję dla siebie. Czas wolny spędzam na przykład, nie wiem, czytam książki, buduję z klocków Lego.
Czyli szeroka paleta zainteresowań. A książki jakie lubisz najbardziej, jaki rodzaj?
No, chyba bardziej komiksy.
A, komiksy. Super, czyli faktycznie taka ciekawostka o tobie dodatkowa. To powiedz jeszcze, Mateusz, czy już snujesz jakieś plany odnośnie twojej przyszłości? Czy to jest marzenie o karierze muzycznej? Czy chciałbyś spróbować w twoim jeszcze takim bardzo młodym życiu czegoś zupełnie nowego?
No nie wiem. No, na razie to tylko źródło satysfakcji, ale w przyszłości mam nadzieję, że zostanie w życiu saksofon, muzyka. Może coś będzie.
To bardzo ci tego życzymy, jeśli oczywiście to nadal będzie twoje główne zainteresowanie. Zakładam, że to też się wiąże z ciągłymi wyjazdami, podróżami. Czy to też dodatkowo w jakiś sposób lubisz? Interesuje cię zwiedzanie świata?
No, nie jest to najłatwiejsze, ale No, czasem, no, fajnie tak pozwiedzać świat.
Czasem fajnie, to prawda. Powiedz jeszcze, Mateusz, jakich muzyków słuchasz na co dzień, bo zakładam, że niektórzy być może cię inspirują.
No, słucham takich jazzowych, na przykład Neil Armstrong. Nie wiem. No chyba to...
Czyli taka klasyka, ale raczej to jest, wydaje mi się, starsza muzyka, co? Pokoleniowo.
Tak, no, ale mi się podoba.
To najważniejsze. Powiedz, Mateusz, już na zakończenie naszej rozmowy, wspomnijmy, że jesteś stypendystą akcji Stomil Więcej niż klub. Na co przeznaczysz te środki? Albo już przeznaczasz być może?
No, na rozwój pasji, no chyba kupię saksofon, tak mi się wydaje.
To chyba drogi instrument dość, prawda?
No, tani to on nie jest, ale może się znajdzie jakiś tańszy.
Więc jeśli się namyślisz, wiadomo, że za dobry sprzęt trzeba zapłacić, to życzymy Ci dalszego rozwoju tej pasji. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również.